Nie wiem.
Nie można, przejechać można, ale...
Przejechać można. Siemanko, siemanko. Akcja już gdzieś tam chyli się ku końcowi.
Tak, można wrócić.
Pokażę wam.
Nie, nie, tu można się wrócić.
Pokażę wam ogrom pracy, którą dzisiaj wykonali wszyscy tu
Właśnie widzę, jak jest złoto.
Masz, Tomek?
obecni. Naprawdę, kilogramy, kilogramy, setki podejrzewam kilogramów. Więc naprawdę jesteście wielcy. Jesteście wielcy, że pomagacie, że byliście tu z nami. I co? No będzie na pewno post na Facebooku, ile kilo ostatecznie się udało złowić. Ile kasy przekażemy na potrzebującą gminę, która ucierpiała w powodzi. Tak, także co? Ja będę dalej tu pracował. Tomek jedzie zawieźć nasze skarby. I co? Widzimy się niedługo.